Co ten zegar tak połyka?
To nie jest zegar jak inne zegary. On połyka czas.
Przygody Remusa.
Remusa?
Jo. Kim był Remus?
Remus nie był taki jak inni ludzie.
Był to chłop duży jak stolem, ale miał skażoną mowę. Pan Bóg nie użyczył mu pełnego rozumu. Czekaj no, przyjdzie Remus i weźmie cię w miech.
Się opiekę odda Panu swemu, a z całym sercem szczerze ufa Jemu. Śmierć może mam.
Obrońcę młoda, nie przyjdzie. Ce szkòda, zabrałbëm cë, dzéwczã, ale ce szkòda. Nie spòtkôsz tam je samej duszy, nie spòtkôsz tam je.
Skąd on się wziął?
Skąd òn sã wzął? Tego nicht nie wiedzôł. Nicht nie znôł jegò matczi ani òjca, ani przëjacelstwa, ani wsë, co gò wëchòwała, ani chaty, w chtërny sã ùrodzył.
Remus nie był tak jak inni ludzie. On widział, czego ludzie nie widzieli.
Zrozumiałeś?
Tak, będę skrą ormuzdową.
Pójdziesz więc i odwiedzisz ostatnie granice, gdzie jeszcze mówią naszą mową. I będziesz zadawał pytanie, czy chcesz przenieść królewiankę przez głęboką wodę? Czy chcesz wybawić zapadły zamek? A kto ci odpowie „chcę”, będziesz jedną skrą ormuzdową więcej.
Mikrofon. Mikrofon.
Będę skrą ormuzdową.